No witam. Wyjazd... <laughs> Byłem z tym piaskiem, co wam kręciłem. A kto tu do mnie idzie? No kto? No chodź. Bażant. Co, pierdolimy go na obiad niedzielny? Młody widać, to głupi. Dobra. Ciekawe, czy spierdoli. Spierdoli na pewno, bo się... Kurwa, patrzcie panowie, kurwa. Z gór wraca mnie. Tam. Budowa. Tu. I tam jest mój wyjazd. Także ciśnienie ze mnie zeszło, nie? W te góry tam wjechać to była tragedia, widzicie zresztą, nie? To jakieś worki, to... No co? No lecimy. Fuck sobie.
Mamy słowo na K.
Kurwa, co tutaj brak rozumu jebanego.
Shaped in a beautiful face, the golden riddle of millions of stars. A sight that has made my eyes salt with jealousy, envy, and love. It is only the reflection of a story, the sweetness of a belief of innocence, images other than truth, made in the pursuit of joy.
Dobra. Witam ponownie. Piąta godzina. Kamieniołomy. Czwartek. Czwartek. Jutro piątek, piąteczek, także zależało mi dzisiaj tu jeszcze dojechać. A, żeby się wysypać na jutro, bo jutro piąteczek, także będzie pięknie, co? Zobaczcie, gdzie kamieniołomy są. W górach. Cisza, spokój, dwa domki tam stoją. Nie wiem, jak się to przybliża na tej kamerze. Tam zobaczcie, jakie piękne szczyty. A to jest wapno, wiecie, tu się robi takie marmurkowe kamyczki, o.
Pan mi dał do domu, mogę sobie nabrać. Nabrałem sobie woreczek, tak sobie porozsypuję w ogródku, ładnie porobię. Także ten. No. Baby oczywiście. Pucu pucu było i to już po pucowaniu. Dzisiaj popucowałem trochę i tylko tu dojechałem i już jest pozamiatane. Dobra. Coś tam się może złoży. Nie będę składał wam fajnych filmów, bo mi się nie chce. A zresztą w dupie to. A spontan jest najlepszy. Coś tam pyknę, coś tam nagram. Tak ładują się. Jak ktoś nigdy fadromy nie widział, tak wygląda, nie? Dzieci, patrzcie, tak wygląda fadroma. To metalowa, nie zabawkowa. O, jak ładnie, kurwa, tam musi sypać, bo tam jest tak, o. Dobra, ja muszę podnosić, bo zaraz mnie przepierdzieli, nie? Nara, moc i siła z wami. Huśtamy. No, zobaczymy nową baby. Jestem tu chyba pierwszy raz, tak. Zobaczymy, jak ona wejdzie. Czekajcie, Maniu, jedyneczka, blokada, dociążanie ośki. Lecimy. Dwójka. Trójka. A wiesz, że mogę wrzucić czwórkę, a potem piątkę? Czwórka. Idziemy, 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 idziesz, baby, idziesz. O, zaraz się okaże, kurwa, moc Skani. Pizdiec, nie? Pizdiec, kurwa. Tamta, kurwa, targała jak... Wejdzie, ale to nie to, nie, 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 to nie to. Dobra. I tak zakończymy dzisiejszą... Sorry, ale się trochę zmęczyłem. Dzisiejszą eskapadę. Piątka. Blokadę możemy wyłączyć. Przez to mielić. Dobra. Teraz najważniejsze tu jest wyskoczyć na asfalt, żeby nic nie jechało, nie? Zbijemy mu do czwórki. Oby nic nie jechało, bo jak stanę, to już nie wyjadę. Nic nie jedzie na wyskok.
No i w pizdu i wylądował.
Nie no panowie, to nie jest to. Dobra, automacik przerzucony, jedziemy. Nie, to nie jest to. To nie jest to, co bym oczekiwał od Skani. Także żegnam się z wami. Jadę do sklepu. Jutro piąteczek.
Bijemy na Falkirk. Nieładnie, nie podoba mi się, bo w tamten piątek też skończyłem późno. Także trochę kilometrów mam, a tym bardziej, że to muszę się dostać przez góry. Czyli jak ktoś wie, gdzie co jest, to niech se sprawdzi. Fort Williams. Fort William. A82 druga. Czyli dobrej nocy. Wszystkim życzę. Bądźcie grzeczni. I tyle w temacie. Nara. No gdzie mnie tu, gdzie? Jedziesz kolego, odstęp, bo byś mu w dupę wjechał. Kurwa, kiedy się skończy ten sezon turystyczny? Czy ktoś zna odpowiedź na te moje pytanie? Także, a w ogóle kiedy się ten rok zjebany skończy, bo już mam go dość. Wczoraj dostałem pierwsze swoje punkty w życiu. Nie ma się czym chwalić. No ale chodź, tak też bywa. Dobra, nara.